Cześć i czołem, drodzy widzowie! Dziś Wszystkich Świętych, Dzień Zadumy, dzień, w którym wspominamy zmarłych. Więc i mnie wzięło na wspominki. Od dawna mam w domu taki kolaż z przedmiotów z epoki upamiętniających naszego póki co jedynego rodaka, który podziwiał Ziemię przez iluminator statku kosmicznego. Miałem to przygotowane parę lat temu w konkretnym celu, którego niestety nigdy już nie spełnię. Dlatego uznałem, że dziś opowiem Wam krótko, wspominkowo o pierwszym Polaku w kosmosie. Serdecznie zapraszam. Ta historia zaczyna się tragicznie. Mirosław Hermaszewski urodził się 15 września 1941 roku w Lipnikach na Wołyniu. Gdy miał półtora roku, w marcu 1943 roku rodzinną wieś napadła UPA. Podczas ucieczki jego matka została ranna i zgubiła malca. Mimo spędzenia nocy w śniegu na mrozie, cudem przeżył. Niedługo potem zginął jego ojciec i wielu innych członków rodziny. Matka z dziećmi, uratowana przed mordem przez znajome Ukrainki, żyła w nędzy w Bereznem. W czerwcu 1945 roku wraz ze swymi dziećmi została wysiedlona na Dolny Śląsk. Tam siedmioletni Miruś, bawiąc się z kolegami we wraku niemieckiego Messerschmitta Bf-109, pierwszy raz chwycił za stery samolotu. Niedługo potem młody Mirosław skończył podstawówkę i liceum w Wołowie, wstąpił do ZMP, potem do PZPR i od 1960 roku należał do Aeroklubu Wrocławskiego. Nauczył się tam latać szybowcem i dwupłatowym kukuryźnikiem. Rok później dostał się do Wyższej Szkoły Oficerskiej Sił Powietrznych w Dęblinie. Mało brakowało, a przez swój imponujący wzrost, całe 190 cm i niedowagę, zostałby odrzucony jako niezdatny do służby w lotnictwie. Jednakże cudem się udało i latał na kolejnych, coraz lepszych maszynach. Był prymusem, najlepszym w swej grupie i w wieku 20 lat uzyskał uprawnienia do pilotowania MiGa 15, a 2 lata później MiGa 21 w 62. Pułku Lotnictwa Myśliwskiego. W 1968 w nagrodę za wzorową służbę jako rokujący materiał na dowódcę trafił na studia do Akademii Sztabu Generalnego w Rembertowie. Potem był dowódcą eskadry w 28. Pułku, zastępcą dowódcy 34. Pułku i finalnie dowódcą 11. Pułku Lotnictwa Myśliwskiego we Wrocławiu. I gdyby nie krnąbrność Polaków, to 35-letni major lotnictwa nigdy nie zostałby wytypowany do lotu w kosmos. Od 1965 działał program współpracy krajów socjalistycznych w dziedzinie badań i wykorzystania przestrzeni kosmicznej. Sowieci wynosili rakiety w kosmos, a sojusznicy mieli dostarczać aparaturę badawczą, satelity, jak i prowadzić własne badania. W 1970 Na spotkaniu kierowników narodowych programów kosmicznych bloku wschodniego, które odbywało się we Wrocławiu, nazwano program współpracy Interkosmosem. Od słowa internacjonalny, czy międzynarodowy i kosmos. W 1976 sowieckie Politbiuro zdecydowało, że w ramach badań kosmosu do realizowanego już programu posyłania na orbitę rakiet sondażowych i satelitów bezzałogowych dojdą loty z astronautami z bratnich krajów socjalistycznych, by umacniać przyjaźń. Wywiązała się z tego zażarta rywalizacja o to, kto pierwszy poleci w kosmos. Dla każdego komunistycznego dyktatora była to kwestia prestiżu. Rodak w kosmosie z automatu był bohaterem narodowym, a jego lot świetną okazją do odwrócenia uwagi opinii publicznej od aktualnych problemów w kraju, no i napawania się mieszanką socjalistyczno-nacjonalistycznej dumy. Głównymi rywalami do pierwszego lotu były Czechosłowacja i NRD. Dwa kraje, które poza Związkiem Radzieckim najwięcej wniosły w poprzedniej dekadzie do prac Interkosmosu, ale też miały największe zaplecze techniczne do takiej misji. Dla genseka rządzącego NRD, Ericha Honeckera, była to wręcz sprawa życia i śmierci, gdyż w ramach podobnego programu RFN miało z pomocą Amerykanów posłać w kosmos złego kapitalistycznego Niemca. Ta rywalizacja RFN-owsko-NRD-owska sprawiła, że Honecker chciał pierwszy wysłać tego dobrego socjalistycznego Niemca w kosmos. To gorzko zabawne, bo 34 lata wcześniej niemieccy naukowcy położyli naukowe podwaliny pod sukces takiej misji, próbując posłać jak najwyżej w górę więźniów z obozu koncentracyjnego w Dachau zamiast swych rodaków. Władze PRL-u ze zręcznym PR-owcem Edwardem Gierkiem na czele włączyły się do gry, zasypując Leonida Breżniewa argumentami o partnerstwie handlowym, misji historycznej, wspólnej walce z III Rzeszą i wręczając najwyższe odznaczenia państwowe, które jako osobliwy rodzaj falerysty Breżniew uwielbiał zbierać. Finalnie ukształtowała się kolejność, że pierwszy poleci Polak, drugi Czech, a trzeci Niemiec. Życzenie Honeckera zostało spełnione, bo jego enerdowski kosmonauta Sigmund Jähn poleciał w kosmos szybciej niż jego RFN-owski odpowiednik. Jednakże Czech i Polak polecieli przed nim z powodów czysto politycznych ważnych dla Związku Radzieckiego. W obu tych krajach sytuacja była napięta. Czesi, wciąż pamiętający praską wiosnę 1968 roku z własnym ruchem dysydenckim, oraz Polska z jej ciągłymi strajkami i rozruchami potrzebowały bohatera, który zjedna im sympatię dla władzy i odwróci uwagę od bieżących ekonomicznych i politycznych problemów. Tak oto zaczęła się tajna selekcja wśród setek pilotów sił zbrojnych PRL, którą przeszli major Mirosław Hermaszewski i 4 lata starszy podpułkownik Zenon Jankowski. Podobno pierwotnie to Jankowski miał lecieć w kosmos, lecz w ostatniej chwili ktoś zdecydował, że będzie zmiennikiem. W grudniu 1976 roku obaj panowie polecieli do tak zwanego Gwiezdnego Miasteczka pod Moskwą, gdzie Sowieci intensywnie trenowali przyszłych kosmonautów do lotu.
Wielki dzień nadszedł z opóźnieniem, wynikającym z problemów ze stacją orbitalną Salut 6, do której mieli dotrzeć, oraz interwencją przywódcy Czechosłowacji Gustawa Husaka, po której pierwszy poleciał Czech Władimir Remek 2 marca 1978 roku. W międzyczasie Hermaszewskiego Sowieci położyli w szpitalu i wycięli zdrowe migdałki, żeby tam sobie trochę poleżał. Dziwna to była intryga, ale 28 czerwca w końcu stało się jak w piosence z kroniki filmowej. <clears throat> Jaka radość słyszeć takie słowa, jeszcze jeden sen się ucieleśnił, z kosmodromu w Bajkonurze wystartował pierwszy Polak, major Hermaszewski. Uwielbiam tę piosenkę, nie mogę jej tu wstawić ze względu na prawa autorskie, ale link do niej zostawię Wam w opisie, serdecznie polecam, żebyście ją poznali. O godzinie 17:27 czasu polskiego rakieta z Mirosławem Hermaszewskim i sowieckim pułkownikiem Piotrem Klimukiem, który był dowódcą lotu i to był jego trzeci lot w kosmos, rakieta ruszyła w niebo, by o 19:07 połączyć się ze stacją orbitalną Salut 6, w której czekali na gości Władimir Kowalonok i Aleksander Iwanczenkow. Kolejne 8 dni nasz rodak spędził w ich towarzystwie na orbicie, realizując eksperymenty z zakresu fizjologii, krystalografii, medycyny, obserwacji Ziemi i psychologii kosmicznej. Jako pierwszy Polak w kosmosie major ustanowił całą garść rekordów. 126 okrążeń Ziemi, 363 km wysokości lotu, 28 tysięcy km na godzinę prędkości. Przebyty dystans 5 273 257 km w 190 godzin, 3 minuty i 4 sekundy. 5 lipca około godziny 16:30 kapsuła z Hermaszewskim i Klimukiem na pokładzie wylądowała bezpiecznie na stepie w Kazachstanie. Jak dla wielu kosmonautów przed nim, jak i po nim, kosmos był punktem zwrotnym. Dla człowieka, który kocha latanie, w naszej epoce nie ma większego osiągnięcia niż lot w kosmos. Po wylądowaniu przewieziono go nazajutrz z Kazachstanu do Moskwy i tam został odznaczony przez Leonida Breżniewa tytułem Bohatera Związku Radzieckiego, Orderem Lenina oraz Medalem Złotej Gwiazdy. Ponadto gensek powiedział: sztafetę rozpoczętą przez Jurija Gagarina przejęły już międzynarodowe załogi socjalistyczne. Syn ojczyzny Kopernika przebywał w kosmosie. To jest wspaniałe. Tym można się szczycić. Po powrocie do Polski Hermaszewski stał się bohaterem obwożonym po całym kraju. Awansowano go na podpułkownika i przeniesiono do Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Reszta jego kariery miała być bezpieczna. W obawie przed wypadkiem lotniczym, który byłby dla władzy PR-ową katastrofą, próbowano mu zakazać całkowicie latania samodzielnie, z czego nie zamierzał zrezygnować. Wtedy też Polskę zalała fala pamiątek, takich jak te, które umieściłem w ramce. Repliki naszywek z kombinezonu pierwszego Polaka w kosmosie. Pocztówki, albumy, piosenki i inne dzieła mające unieśmiertelnić chwałę Polski w kosmosie. W kolejnych latach Hermaszewski studiował w Moskwie oraz pełnił wiele funkcji, jak choćby komendanta szkoły Orląt, do której 26 lat wcześniej przybył uczyć się latania na odrzutowcach.
Służbę wojskową zakończył po 40 latach, w 1995 roku w stopniu generała brygady. Cieniem na jego kosmicznej karierze w wolnej Polsce kładła się przynależność do PZPR, epizod kontaktu z Wojskową Służbą Wewnętrzną z początku lat 60., czyli z wywiadem wewnętrznym wojskowym, oraz formalny udział w Wojskowej Radzie Ocalenia Narodowego, czyli w RONie, podczas stanu wojennego. Szczególnie ten ostatni problem jest cudaczny, bo sam Hermaszewski był w tym czasie w Moskwie, gdzie studiował, więc do WRON-u należał poniekąd zaocznie. A władze go wpisały do tego organu po to, by wykorzystać jego autorytet w społeczeństwie do swych celów, co nie przyniosło efektów. Z perspektywy czasu to wszystko nie jest dziwne. Wojskowy, który chciał latać odrzutowcami w PRL-u, a już na pewno polecieć w kosmos, nie mógł być niebieskim ptakiem, tylko człowiekiem gruntownie sprawdzonym i kontrolowanym przez władzę. Jednocześnie chyba tylko cud umożliwił karierę Hermaszewskiego w wojsku, bo gdyby bezpieka bardziej się postarała, odkryłaby jego krewnych na zachodzie, którzy walczyli u Andersa i byli w Armii Krajowej, co w latach 60. przekreśliłoby tę ścieżkę kariery. Po roku 2000 już na emeryturze przez chwilę próbował swych sił w polityce, no szczerze mówiąc z dość mizernym skutkiem. Udzielał się w wielu organizacjach i stowarzyszeniach naukowych związanych z kosmosem, badaniami i lataniem. Odwiedził wiele spotkań, gdzie opowiadał o kosmosie, dosłownie i w przenośni najwyższym punkcie swego życia. Rzeczy do tego kolażu miałem gotowe od dawna i próbowałem różnymi kanałami umówić się z Hermaszewskim na wywiad. Gdy już byłem blisko zorganizowania takowego, było coś już ustalone, no a za tym idzie, miałem nadzieję uzyskać na tych pocztówkach w ramce autograf, to wszystko się rozsypało jak domek z kart. Partia postanowiła wprowadzić zbiór różnych przepisów, które miały pozbawić ludzi służących w organach siłowych PRL-u wysokich emerytur i stopni wojskowych. Te zapisy były jednak na tyle ogólne i niedokładnie stworzone, z nakładającymi się kompetencjami na inne istniejące już akty prawne, że w efekcie tego wyszedł prawny potworek, który wskazywał, że Hermaszewskiego trzeba zdegradować do szeregowca i pozbawić emerytury. Wiem, że mocno to wtedy odchorował, prosili o przełożenie terminu, nie udało się już wrócić do tematu, no a ta gablotka została i się kurzyła. Mirosław Hermaszewski zmarł 12 grudnia 2022 roku. Pochowano go na Powązkach Wojskowych w Warszawie. I kiedyś może wrócimy do gwiazd. W ramach Europejskiej Agencji Kosmicznej będziemy mieć drugiego Polaka w kosmosie, Sławosza Uznańskiego. Ale póki co Mirosław Hermaszewski, którego dziś wspominam, jest jedynym Polakiem, który był w kosmosie. Ten krótki film nie był jakoś specjalnie odkrywczy, rzecz jasna. Był tylko wspomnieniem, które chciałem nagrać. Poczułem taką wewnętrzną potrzebę, patrząc na ten kolaż. Nigdy nie będzie pamiątką po wywiadzie z Hermaszewskim. Nigdy już nie uzyskam na nim jego autografu, gdyż zmarł rok temu. Ubolewam, że nie zdążyłem, zależało mi na tym, ale też stwierdziłem, że zanim się w ten czy inny sposób pozbędę tego kolażu, to chciałbym, zanim się z nim rozstanę, chociaż tyle Wam opowiedzieć o tym jakże ciekawym człowieku.
Dziękuję za uwagę, żegnam się i życzę Wam bezpiecznego święta, a już szczególnie bezpiecznego powrotu z cmentarzy. Dobranoc.